Dzień dobry! Witam Was serdecznie w tym cudownym dniu. Dzisiaj porozmawiamy na temat zakupu mieszkania w Polsce, kiedy osiągacie dochód za granicą. Przede wszystkim nie wszystkie waluty są akceptowalne. Możecie uzyskać kredyt w euro, w funtach brytyjskich, w dolarach, w koronach norweskich i koronach szwedzkich. Tak naprawdę tylko nieliczne banki zdecydowały się na kredytowanie w walucie innej niż złotówki. Z tego względu, że parę lat temu był boom na kredyty frankowe, w związku z tym bardzo wielu ludzi posiada takie kredyty. Po tym jak kurs franka poszedł mocno do góry, no niestety wielu, wielu klientów banku zaczęło mieć problemy z ich spłatą. W związku z tym weszła ustawa, która mówi, że klient może wziąć kredyt tylko i wyłącznie w takiej walucie, w jakiej zarabia. Odnośnie wkładu własnego przy kredycie indeksowanym, czyli walutowym, to jest on wyższy niż przy kredycie złotówkowym. Dzieje się tak dlatego, ponieważ dla banku jest to większe ryzyko. I tak jeżeli zarabiamy w euro i chcemy kredyt w euro, to przy trzydziestoletnim okresie kredytowania będziemy musieli mieć dwadzieścia procent wkładu własnego minimum, tak? Jeżeli jest to kredyt w funtach bądź w dolarach, to taki wkład własny już jest na poziomie dwudziestu czterech procent. Natomiast jeżeli chodzi o korony szwedzkie i korony norweskie, no tutaj musimy niestety tych środków mieć więcej, ponieważ jeżeli staramy się o kredyt do piętnastu lat, wtedy musimy mieć trzydzieści procent wkładu własnego. Natomiast jeżeli chcemy kredyt dłuższy, maksymalnie na dwadzieścia lat, no to wtedy już musimy się przygotować, żeby do czterdzieści procent wkładu własnego posiadać. Często pytacie mnie też o dochód za granicą, jak, w jakiej formie on może być. A więc może być to tylko i wyłącznie umowa o pracę. Nie może być tak jak w Polsce mamy czy umowę zlecenia, czy o dzieło, czy nawet działalność gospodarcza, która jest zarejestrowana poza granicami Polski. No niestety takie, takie dochody nie wchodzą w grę. Odnośnie tej umowy o pracę, wpływy zawsze muszą być, tak? Czyli nie ma możliwości, że otrzymujecie od pracodawcy wynagrodzenie w gotówce. I tutaj niektóre banki akceptują, że ten wpływ będzie na konto zagraniczne, natomiast są banki, które wymagają stricte, żeby to wynagrodzenie wpływało na rachunek polskiego banku. Oczywiście może być to rachunek walutowy, ale musi być prowadzony w polskim banku. To tyle informacji na dzisiaj, jeżeli chodzi o kredyty walutowe. Zapraszam Was do zapoznania się z pierwszym odcinkiem Poznaj kredyt hipoteczny, gdzie wyjaśniłam, na jakie cele możemy przeznaczyć taki kredyt. To tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i życzę udanego dnia.